Siemaneczko, witam. Po trzech latach odbudowy, po odbudowie tego Fiata trafił do mnie na taki przeglądzik, na małe tam modyfikacje. No i na powtórne zawoskowanie podwozia. Tu już mam tył zawoskowany, tu już nawet zaczyna wysychać. A tutaj Wam pokażę, jak wygląda podłoga, która jest przed woskowaniem. Żadnych ognisk korozji. Tu już po rantach przeleciałem, ale nigdzie nic nie pęka, nigdzie nic się nie rozłazi. A tak tam pisaliście, hejtowaliście, że to się do niczego nie będzie nadawać, bo tak pocięty. A tu proszę, tyle lat i autko jeździ. Nadkola tak samo, proszę. Wszystko czyściutkie. Tylko jedynie trzeba odkurzyć przed zawoskowaniem. Tył już zrobiony. Już też zaczyna przysychać. To jest ten plus właśnie tego wosku, że już wam tutaj pokażę. Trzymaj się tutaj. Plus tego wosku, że jak on wyschnie, nie brudzi, ale jest tłusty. Dobra, ja tutaj kończę, kończę woskowanie i zjeżdżam z podnośnika, bo dzisiaj na gościnnych występach. Dzięki, pozdrawiam.